Powiedzieć dwa słowa na temat kolejnego, drugiego, no, naszym zdaniem dużego problemu związanego z firmą Zbigtar. Może nie jest problemem sama firma, <laughs> ale, ale ten problem jest z tą firmą związany. związany. Proszę Państwa, w miesiącu kwietniu myśmy chyba to nawet sygnalizowali Państwu na ostatnich spotkaniach tych wyborczych. Przepraszam, trzydziestego pierwszego marca wpłynął wniosek firmy Zbigtar o wydanie decyzji środowiskowej na określenie warunków umiejscowienia inwestycji pod tytułem Zakład przetwarzania odpadów w Dryżan, w Dryżynie, Dryżanowie, w Dryżynie. No ale to tam to jest bezpośrednia sąsiedzka, sąsiednia parcela, nieruchomość do wysypiska śmieci. Wystąpił z tym wnioskiem pan, pan Zbigniew Tarka. Przez pół roku było prowadzone postępowanie, bo ono jest dość skomplikowane, bo tam najpierw trzeba zbadać, czy jest potrzebna, potrzebne opracowanie raportu oddziaływania na środowisko, opracowuje się ten, ten raport, także to wszystkie uzgodnienia, opinie i tak dalej, i tak dalej, to wszystko trwało pół roku. Summa summarum inwestor uzyskał pozytywną opinię Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Gorzowie i pierwotnie była negatywna opinia Sanepidu w Nowej Soli. Po odwołaniu się inwestora Sanepid zmienił swoją decyzję i wydał opinię pozytywną. No to jest tak troszeczkę kuriozum, dlatego że Sanepid, Sanepid wydaje jedynie opinię.
W ciągu tygodnia, nie?
To nie jest rozstrzygnięcie, które kończy całe postępowanie, bo ostateczną decyzję wyrażającą zgodę na umiejscowienie tej inwestycji wyraża burmistrz, czy wydaje burmistrz, a nie, a Sanepid wydaje tylko opinię. I w związku z tym takie rozstrzygnięcie, taka opinia nie jest zaskarżalna. Już nie będę wchodził, jakie są zaskarżalne, jakie nie, bo to w tej chwili nieistotne, ale w każdym bądź razie jest ta, ta opinia niezaskarżalna, a mimo wszystko po y, kilku, po, po tygodniu czasu Sanepid zmienił y, o sto osiemdziesiąt stopni swoje, swoje stanowisko. No, analizując wszystkie te dokumenty, no, mieliśmy duże wątpliwości co do y, zabezpieczenia interesów mieszkańców gminy, bo chciałbym też tutaj Państwu y, przypomnieć, że w miesiącu bodajże, Panie Przewodniczący, chyba w miesiącu maju była podejmowana, bo w czerwcu była podejmowana y, taka uchwała, dwudziestego szóstego czerwca była taka uchwała przez Radę y, Gmin Miejsk-, Miejską podejmowana w sprawie takiej zobowiązującą burmistrza do zabezpieczenia y, maksymalnego interesów mieszkańców przy tej inwestycji.
trzydziestego czerwca. dwudziestego szóstego?
I dlatego y, też y, szczegółowo żeśmy prowadzili tą, tą, tą analizę tej, całej tej dokumentacji, tak żeśmy zebrali komplet tych, tych, tych dokumentów. Konsultowaliśmy też specjalistami, no bo y, no nie wszyscy się po prostu znamy na, na tych specjalistycznych sformułowaniach. No i, i, i zwrócono nam uwagę na jeden element. Tam w tej decyzji, w tym raporcie oddziaływania na środowiska, w tej dokumentacji mówi się o tym, że będzie rocznie przetwarzane sto tysięcy ton. No i y, osoba, z którą rozmawiamy, no proszę pana, y, odpady komunalne to jest osiemdziesiąt procent woda. A więc najpierw to trzeba osuszyć, żeby poddać jakiemuś procesowi przetwarzania. Y, osusza się y, na przykład suchą kukurydzą w, w skali jeden do trzech. Czyli jeżeli mamy sto tysięcy, czyli powiedzmy mamy tonę y, tych odpadów, to muszą być dodatkowo trzy tony y, na przykład tej suchej kukurydzy. Czyli razem to jest masa czterech ton. Jak mamy sto tysięcy, no to jest czterysta tysięcy tak naprawdę. Y, nie, nie było to zabezpieczone przed oddziaływaniem warunków atmosferycznych, czyli deszczu. Czyli po prostu tu też było, było takie zagrożenie naszym zdaniem istotne, że to będzie miało bezpośredni wpływ na wody gruntowe. Jakie mamy bogate złoża, czy w sensie, w sensie może nie tyle ilości tej, ale, ale wartości, no to, to wszyscy Państwo o tym doskonale, doskonale wiecie. I w związku z tym pani burmistrz podjęła taką decyzję, że dwudziestego dziewiątego września została wydana negatywna decyzja na tą opinię środowiskową, od której inwestor z P H U Zbigtel się odwołał i sprawa w tej chwili jest na etapie postępowania odwoławczego w Samorządowym Kolegium Odwoławczym w Zielonej Górze. Na początku tygodnia pan burmistrz zawoził dokumenty, komplet dokumentów do, do, do S K O, całą dokumentację związaną z postępowaniem. No i zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie Samorządowego Kolegium Odwoławczego w tym temacie. Ale tu, proszę Państwa, też warto jest podkreślić tego, że Państwo sami na tych nawet wiosennych spotkaniach we wszystkich praktycznie miejscowościach, jak żeśmy z Państwem rozmawiali, podnosiliście ten problem, że na to musimy być szczególnie uwrażliwieni. Pani burmistrz tutaj, wsłuchując się w Państwa głos,
Podpisy też, nie?
wsłuchując się w Państwa głos, no, no, po, po, podjęła taką decyzję, jaką podjęła. Ba, Państwo żeście również zbierali podpisy. Proszę Państwa, było zebrane pięćset dwadzieścia podpisów. To ja uważam, że jak na gminę szlichtyngową, no to jest około dziesięć procent mieszkańców, to nie jest wcale tak mało. To jest na rzeczywiście bardzo dużo yy, tych podpisów żeśmy zebrali.
I to też musieliśmy brać pod uwagę w, w, w rozstrzygnięciu, że no, wola mieszkańców jest taka, a nie inna. Oczywiście uwarunkowania prawne to jest jedna rzecz, ale też i uwarunkowania społeczne musimy brać po, pod uwagę. No i proszę Państwa, z czym żeśmy się spotkali? No się z tym spotkaliśmy, że w tym odwołaniu do S K O inwestor zwrócił uwagę na to, że w sposób niewłaściwy zostały zabezpieczone jego interesy w, w postępowaniu polegające na tym, że nie miał do, dostępu do wszystkich informacji, na przykład do tych do podpisów. No proszę Państwa, Państwo składając podpis, składaliście Państwo petycję do Rady Miejskiej i do, do Pani Burmistrz. I Pani Burmistrz nie, nie została upoważniona do tego, żeby przetwarzać Państwa dane osobowe yy, w dalszym ciągu.
Ja obiecałam, że nie upublicznię ich, bo tak o to mnie mieszkańcy prosili.
Tylko musi... A dokładnie tak.
Szczególnie, nie mówię tych miejscowości jak Gryżyna, bo kiedyś te podpisy wyciekły i były przedmiotem w innej, nie, też w tej, w dwa tysiące piątym roku i te podpisy ludzi wyciekły, no i skarżyli się ludzie, że mieli troszkę kłopotów. Także ja obiecałam po prostu, że to będzie tylko u mnie i słowo dotrzymałam, tak?
Także ja to może tak przedstawiam to bardziej strony formalnej, takiej pani burmistrz to, to tej innej, nie? Ale to nawet z takiego punktu formalnego, no yy, uważamy, że nie powinniśmy, nie mamy prawa do tego, żeby udostępnić inwestorowi państwa podpisy. Wystarcza jest, wystarczająca informacja, że jest yy, tych podpisów pięćset dwadzieścia.
Mhm.
Dziękuję.